Witajcie w kolejnej recenzji na moim kanale. Dzisiaj zrecenzuję film Spider-Man bez drogi do domu. No i tak. Sam film ogólnie zaczyna się powtórką sceny po napisach Spider-Mana daleko od domu, gdzie Mysterio wyjawia tożsamość Spider-Mana i wrabia go atak dronów. I w efekcie ten ma zrujnowaną reputację. No i on udaje się do doktora Strange'a, aby po prostu niby rzucił jakieś zaklęcie zapomnienia i wszyscy o tym zapomnieli. No ale namawia go, aby jednak część, on cały czas namawia go, aby jednak dane tam osoby o tym pamiętały. Czyli ta jego ciotra, dziewczyna, przyjaciel i tak dalej. I w efekcie od tych ciągłych zmian, które Parker chce wprowadzać, zaklęcie się nie udaje i zamiast tego otwiera bramę do multiversum, przenosząc do tego świata wszystkich złoczyńców i innych, którzy znają tożsamość Parkera. Strange'owi udaje się w porę ustabilizować zaklęcie, jednak część osób już się przedostaje. I są to Dr. Octopus Sama Raimiego, Green Goblin z trylogii Sama Raimiego, czyli są ci z trylogii Sama Raimiego B. Czyli Dr. Octopus, Zielony Goblin i Sandman. Sam Sandman dostaje tutaj dosyć, no może nie tyle co redesign, co po prostu to jest trochę inny, bo tutaj przez cały film jest po prostu w formie tej piaskowej, w sensie, bo w Spider-Man 3 wygląda po prostu jak normalny człowiek i dopiero potem przybrał takiego gigantycznego piaskowego giganta formę. Olbrzymia formę, a tutaj no. Jest cały czas takim piaskowym człowiekiem. No ci, co oglądali, to wiedzą, o co chodzi. Wracajmy również złoczyńców ze Spider-Mana granego przez Andrewa Garfielda, czy jak się to tam czyta. Czyli Lizarda i Electro. Sam Electro dostaje tutaj ten porządny redesign, ponieważ on tam wchłania energię z tej ziemi i się staje taki bardziej komiksowy. No tutaj go widać na plakacie. Wygląda no dwa razy lepiej niż ten z Amazing Spider-Man 2, który po prostu jakiś tam cały czas się świecił na niebiesko, jakiś dziwny był. Co więcej, ci złoczyńcy nie wiedzą, że ten Spider-Man, z którym mają do czynienia, to jest inny. I pierwszy z nich, czyli Dr. Octavius, atakuje go na moście. Dopiero kiedy ten zdejmuje maskę, to wychodzi na jaw, no i potem Spider-Manowi udaje się przejąć kontrolę nad jego ramionami, ponieważ ten zabrał mu część nanotechnologii. I potem pojawia się dość kozacka scena, gdzie wchodzi na scenę Green Goblin i po chwili nagle znajdujemy się w tej podziemiach doktora Strange'a, gdzie ten trzyma wszystkich schwytane postaci z innego multiversum. I jest tam już między innymi właśnie Jaszczur.
Z kolei Green Goblin walczy ze swoim, czyli Norman Osborn walczy ze swoimi demonami. I mamy potem dobrą scenę, gdzie on właśnie tam ostatecznie zmienia się w Goblina i robi zamieszanie. I porządkuje innych złoczyńców, które ten Parker próbował wyleczyć, aby w ich oryginalnych liniach czasowych nie zginęli. No i Goblin zabija ciotkę Spidermana. I mamy jedną z nielicznych w tej filmach o Spider-Manie MCU taką emocjonalną scenę. To też wypadło dobrze. No. Wkrótce jeszcze Ned w dodatku zostaje naczelnym magiem i w sensie jakby takim naczelnym magiem po tym, jak Spider-Man pokonuje w pojedynku Doktora Strange'a. I zabiera mu to do otwierania portali, ten taki pierścień, czy co to tam jest. No i Ned otwiera portal, aby sprowadzić tu Spidermana, ale zamiast tego sprowadza Spidermana granego przez Garfielda. Co, no, w sensie ja się ogólnie spodziewałem, że będą te Spidermany inne, ale nie, że akurat w takim momencie i bo to, no, dosyć niezły szok. Potem pojawia się również Spider-Man Maguire'a przy drugiej próbie. Próbie i wkrótce oni spotkają tego Toma Hollanda, no i wspólnie próbują pokonać się złoczyńców. No i tak się w skrócie prezentuje fabuła. To, co jest dobre w tym filmie, to to, że tym razem Spider-Man nie jest już takim pupilkiem Ironmana, jakim był w poprzednich filmach, że po prostu tutaj dostaje większą rolę. I musi korzystać tylko z własnej technologii i innych takich. No i dobra, złoczyńcy. Doktor Octopus wygląda, no, w sumie zarobiście, jak zwykle. Tutaj fajna nostalgia i w ogóle. Tym bardziej, że on przejmuje na chwilę nanotechnologię z kostiumu Spidermana. Sandman i Electro, oni w sumie jakieś tam wielkiej roli nie odgrywają. Pojawiają się tylko tam na początku w tej jednej scenie, gdzie Spider-Man namierza Electro i ten tam powoli ustabilizuje swoją formę, no i wkrótce pojawia się Sandman, który myśli, że to jest Spider-Man Maguire'a i próbuje go obronić. No i ostatecznie pojawiają się jeszcze w finałowej bitwie. Green Goblin. No Green Goblin ostatecznie potem na końcu dostaje nową zbroję. I w sumie tak trochę bardziej komiksowo wygląda. Nową zbroję, fioletowy kaptur, oraz gogle, bo Norman wcześniej zniszczył jego maskę.
No. Aż w końcu Spider-Man ostatecznie zgadza się, aby padło zaklęcie, żeby wszyscy o nim zapomnieli, ponieważ inaczej wszyscy złoczyńcy z multiversum przedrą się do tego świata. No i Doktor Strange rzuca to zaklęcie i tutaj mamy w sumie według mnie chyba jedno niedociągnięcie, no bo to zaklęcie miało sprawić, że ludzie zapomną, że Peter to Spider-Man, a tymczasem ta <laughs> MJ i Ned w ogóle zapominają o tym, że on istniał. A to chyba nie o to chodziło. Też kolejnym takim minusem jest to, że zaklęcie, to pierwsze nieudane, sprawdziło tylko tych, co znają tożsamość Spidermana, a tymczasem Elektro jej koniec końców nie poznał w Amazing Spider-Man 2. A tym bardziej, że jeszcze w scenie po napisach pojawia się Venom, który w Venom 2 został przeniesiony do MCU. No i tak, on przecież w swoim świecie nawet nie poznał Spidermana, więc jak on niby mógł znać jego tożsamość? Dopiero poznał, jak się przeniósł do MCU i tam zobaczył ten reportaż Jonaha Jamesona. No więc tutaj mam niedociągnięcia, ale są one naprawdę drobne. A sam film jest pełen dobrej akcji. Pojawia się też nadzieja, że Ned będzie naczelnym magiem, ponieważ przez chwilę ma nawet pelerynę lewitacji, chociaż marne są na to szanse, ale ciekawie byłoby to zobaczyć. No więc sam film dostaje ode mnie ocenę 9 na 10, bo jednak jakieś tam minusy ma, ale niewielkie. Też na końcu fajnie, że się pojawia nowy kostium, taki bardziej przypominający tego Maguire'a i Andrewa. Kostium Spidermana, który ręcznie szyje sobie Parker. No. Więc 9 na 10 to było na tyle. Trzymajcie się, no i elo. Wkrótce jeszcze pojawią się recenzje innych filmów MCU, a może i nawet Spidermana. Dobra.